Ja się nie boję. Chodź tu, pokaż się. Widziałem twój profil na OnlyFans. <laughs> Jestem twoim fanem. O! O! God damn it, jestem martwy. Jesteś stary. Okej. Nara. Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kawjorek i dzisiaj trochę normalniej zaczniemy grać, teoretycznie. Zagram w Phasmophobię i postanowiłem, że tak powiem, e, grać sam, ponieważ gra uzyskała dość dużo update'ów, jakieś nowe mapy, sruty, tuty, pierduty e, i uważam, że warto będzie ją sprawdzić. E, dlaczego samemu akurat? Co prawda uważam, że gra samemu najlepiej reaguje akurat na mikrofon gracza. To jest mój taki specjalny mikrofon do rozmawiania, więc daj ma znak. Ok, jeśli chodzi o przyszłe filmiki, to powiem tak. W przyszłym tygodniu na pewno na kanale znajdzie się Urbex. A za następne akurat najprawdopodobniej jeszcze będzie kolejna część ze spelunków, gdzie będziemy robić inną taką ciekawą rzecz z hyterem, tak na dobrą sprawę. I na pewno zagram jeszcze z innymi moimi tutaj podwładnymi. <laughs> Na pewno zagram w coś z Bulwą. A cały czas się staram namówić na Red Dead Redemption, ale coś tak słabo mi to wychodzi. Ona mówi, ja komputera nie mam. Mówię, kurwa, to se kup. Dobra, zapraszam do odcinka. Pierwsze co, to widzę na mapie akurat niestety, ale mam przesrane mapy. Potrzebuję generalnie co najmniej dwie osoby na którąś z nich, ale powiem wam szczerze, że samemu uważam, że też dam radę, bo ja się nie cykam, jestem twardy chłop. E, dlatego też zaczniemy e, na jakiejś tam mapie na, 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 na dwie osoby teoretycznie. Okej. To chyba czas zacząć pytać. Jak masz na imię?
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Ty. Szok. Zapytałem się typa, jak się nazywa i
I've gathered a list of other hunters asking for help.
wyrzucił mnie swojego własnego serwera. Tak, you know. Ciekawa sprawa. Generalnie duch dostał chyba laga mózgu. Eee, wydaje mi się, że pierwszy raz mi coś takiego się w ogóle w tej grze stało. Standardowo akurat polecimy. Cyk, cyk. Eee, I co jeszcze miałem? Książeczkę do pisania.
Znaczy ja specjalnie jakby ten, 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 ten mój wybór akurat przedmiotów nie jest jakiś takim przypadkowy, można powiedzieć, bo generalnie tą książkę do pisania, jak już znajdę pokój, to sobie zostawię i sobie idę, że tak powiem. Kolejny raz w Farmhouse, tylko że trochę w innym wydaniu, można powiedzieć. Eee, boli trochę to, że miałem kości znalezione. God damn it. Okej. Dla mnie fajne było to, że jak wchodzisz na przykład do takiej chaty, e, zacząłby się ruszać to krzesło, nie? E, I tak dalej. Dobra. Czy są tu jakieś stwory? W ogóle to jest idiotyzm, nie? Ja w poprzednim jakby, w poprzedniej <laughs> rundzie próbowałem do niego się zapytać, jak się nazywa. Mam przecież to napisane akurat na, you know. Fuck, przestraszyłem się własnego cienia. E, mam przecież napisane na tablicy. Także generalnie, no, wymyśliłem sobie super pomysł akurat, żeby zacząć tę grę. Jak się nazywasz? A gra sobie pomyślała, ty głupi debilu, masz to napisane na e, tablicy wypad. Tam była taka dziwna temperaturka. Ale jak widać ten e, czytnik, ten termometr bardziej może, tak bym to nazwał. E, Okej, było słychać, że otwierają się drzwi. Fuck off. Z- zamknęły się drzwi. Dobra, teraz mi się zrobiło ciepło. Tego się nie spodziewałem. Gdzieś musi być jakieś światło. Światło. No ta gra jest tak, tak jak mówiłem, na tyle dziwna, że ona łapie te temperatury przez ściany. Ale jeszcze jako takich ujemnych super nie znalazłem. Wiecie, w tej, w tej grze brakuje takiego jajca, nie konkretnego. Otwierasz drzwi, a tam nie wiem. Truchło, wisielec, coś tam, nie wiem. Coś, czego się nie spodziewasz, coś się obsrasz. Totalnie. Czy ja widziałem jakiś cień? Jezu, o wiele przyjemniej się w to gra na streamie. <laughs> Ameryki nie odkryłem. Ja w tej kuchni... Kurwa, zajebiście. Super sprawa. Wywaliło mi korki. A wiecie, gdzie są korki? Na górze. I wiecie, że znalazłem ujemną temperaturę? Znaczy się nie ujemną, ale niską. To znaczy, że tam coś jest. W schodach? Dziwne te miejsca. Takie typowo randomowe. Jakieś. Albo schody, albo pokój, który się znajduje za schodami. Gdzieś tutaj. Tam było słychać takie delikatne tup, tup, tup. Ale... Co on kurwa w obrazie siedzi?
O. O. Cicho, mamy jakiś punkt zaczepienia, ale okej. Okay. Myślę, że powinienem pójść tutaj i w prawo i ewentualnie zobaczyć w tym pokoju. No, oczywiście, że ta gra pokazuje temperaturki nie w tym pokoju. Myślę, że mamy to miejsce. Halo? Jest tu kto? Daj nam znak. Daj nam znak, bitch. No dobra, po angielsku. Give us a sign. Dobra. Fuck me in the ass. Dobra, nie chciałem, nie chciałem, sorry. Nara. Dobra, ta gra po angielsku działa lepiej. Mm, szajse. Na pewno jest tam. Myślę, że nie potrzebuję termo... Wow! Tak się, tak się zesrałem, że ogólnie zostawiłem ten... Wiecie, nie zostawiłem pisadła. Ale jeszcze nie do końca znam jakby pokój, bo tam jakby... Tam jest w ogóle krąg takiego działania jakby. Tych, tych takich temperatur. Idziemy na kamerę. Kamerę, odciski. Generalnie tam dość taki brujek siedzi, bo można powiedzieć, że zamyka drzwi. Nie wiadomo, co się jeszcze tam święci. Dobra, kolejną rzecz, którą mogę zostawić, jeszcze odciski palców są, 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 są. Dobra. Także ujemne temperatury nie istnieją. To jest w sumie dobry znak, bo może to oznaczać, że to nie będzie demon. Przynajmniej taką mam nadzieję. Jest ślad, jest ślad. Fuck, fuck, fuck. Chyba się pokazał. Tak jest, zapal to światło. O cholerniku ty jeden, ty. Okej. Dobra. To był zły pomysł, to był zły pomysł, to był zły pomysł, ta gra to był zły pomysł, to najgorszy pomysł ever. To może być tutaj. Włączymy nagrywanie, kurwa, Urbex. Piotr idzie sam na Urbex. Um, ty, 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 ty. Dobra, to co my tu mamy? Eee, odciski palców. Są. Eee, odciski, cyk. Tyle na razie musimy wystarczyć. Zabieram dwa jakby narzędzia zagłady. Zapomniałem wyłączyć światło w pokoju.
To byłoby... Są orby. Na stówę. Na stówę są orby. Widziałem to. Z czym mogę mieć? Z poltergeisty. Polterek. A co polter robi? W sumie nie, chyba nie potrzebuję następnego dowodu. Jadę stąd, nara. Nara, panie farmhouse. <laughs> Daję nogę, goddammit.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Poltergeist. Mówiłem. A, jestem bogaty podatek do crew. Ja mam już czterdziesty któryś poziom, jestem dość doświadczony, kurwa. Prosta sprawa. Termometr, yy, pisadło i jedziemy, nara. Dobra, ja na początek będziemy szukali, jak zwykle niska temperatura, um, jakichś przydatnych rzeczy, może jakieś, you know. Nie sprawdziłem. O fuck, jest Ouija. E, Ouija to dość zły znak, teoretycznie, bo jeśli ona zadziała, to mogę mieć do czynienia. Wypierdoliło korki. Nie powinienem zbyt długo zostawać w ciemności. Korków nie ma tutaj, jest, są w garażu. Ale wiecie, że to taki znak trochę... Myślę, że ten dzban będzie w garażu. Uch, światło. Kość. Nice. Mhm. Dobra. Bardzo mocno psycha siada od tego, ale spróbujemy. Jeśli odpowie, yy, będę miał przesrane. Uwaga, teścik. <clears throat> Kurwa, nie zdążyłem nawet z tą porozmawiać, on już daje znaki. Y nie mówi się takich rzeczy. Cholera! Ukazał się diabeł. Gdzie jesteś? Where are you? Ym, ile masz lat? Kurwa. Zacznij. Chyba mi nie odpowie. Hello, motherfucker! Ja się nie boję się. Dobra, boję trochę. Jak mnie wpierdoli, to jest koniec. Czy jesteś kobietą?
Czy jesteś mężczyzną? Jesteś stary. Okej. Nara. <laughs> Ouija działa, Ouija działa, Ouija działa, Ouija. Teoretycznie, jeśli to miałby być demon, potrzebne są mroźne temperatury na stówę, a ich nie ma. Pismo? Mhm. I burza. <laughs> Spirit Box. Mroźne temperatury, Spirit Box. Dobra. Żeby wykluczyć demona. Kurde, nie zostawiłem pisadła. Wolałbym go wykluczyć, niż go potwierdzić. Powiem, powiem szczerze, one są bardzo agresywne. Psycha siada, psycha siada. Eee, fuck off! Zapal to światło, bitch. Fuck you. pięćdziesiąt... Uff! Dwie możliwości. Demon albo Yurei. Pojawia się w korytarzu. Nie jedz mnie, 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 nie jedz mnie. Nara. Zamknij drzwi. Myślisz, że się boję się? <laughs> Ja się nie boję się. Dobra. <laughs> Nie chcę tam iść. Eh, eh. Trzeba mu to rzucić dalej. Eh, eh. Jest agresor. No toż działa jak diabli. Jesteś tu? Halo? Pokaż się. Teoretycznie. Mam pewną teorię. Weźmiemy Spirit Box. Będę gadał w progu, no nie ma innej opcji. Żeby ta gra działała tak na multi, jak teraz działa. Jestem w progu, może mnie nie zje. Poluję. Ha, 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 widzisz? Szmato. Otwieraj te drzwi. O cholera, o cholera. Chodź na dwór. Ładna pogoda. Ciepło. Halo? Jest tu kto?
Pizza. Pizza boy. Dobra, mam jeszcze jeden pomysł. <laughs> Skoro już się tak cykam, to weźmiemy sobie to. Szkoda, że nie wziąłem statywu. Ile masz lat? Jesteś stary? Jesteś młody? Jak się nazywasz? <laughs> Możemy porozmawiać? Czy mnie słyszysz? Czy zabiłeś? Jesteś zły czy dobry? Czy wygram w Totolotka w dwa tysiące dwudziestym pierwszym? Mrugnij dwa razy światłem, jak dobiję milion subów w tym roku. O cholera, chyba dwa miliony nawet będę miał. Dobra, jest akcja, jest akcja. Poluję, poluję, poluję. Idę sobie popatrzeć, co ona robi teraz. Patrz, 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 co się dzieje. Teraz będzie akcja. Jedzie, jedzie, jedzie. Ach, się wściekła. Nie mam pewności, ale chyba widziałem orby. Ale ma aktywność. Dobra, skończyła jeździć. Ja się tam cykam wejść, toż ona jeździ jak dzika. Skoro ona taka jeździ podjarana, to może uda mi się coś uchwycić. Halo, halo. Halo w mordę, walo. Gdzie jesteś, śmierdzielu? Ona mnie zatrzaśnie w końcu. Ja się nie boję. Chodź tu, pokaż się. Widziałem twój profil na OnlyFans. <laughs> Jestem twoim fanem. O! O! God damn it, jestem martwy. Nie, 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 nie idź tu jeszcze, nie idź tu jeszcze, nie teraz. Nara, frajerze. <laughs> To nie jest jej pokój. E M V odpada. Dobra, jakie dowody są na Jureja? Demon. Stawiam na demona.
Demon. What? Easy peasy, nie wiem. Poltergeist? Przecież one się w ogóle całkowicie inaczej zachowywały, chociaż nie było żadnych dowodów, to skąd ja sobie demona wymyśliłem? Ale odpowiedział na Ouija. Ciekawe. Bo mój komputer chyba zaraz wybuchnie po tej fazmofobii. Strasznie zniemo- znieoptymalizowana ta gra. E, dzięki za wizytę wszystkim. Trzeba zostawić subskrypcję, lajki, komentarze i całą resztę. Widzimy się na live w poniedziałek. Okej, proszę Państwa, także przepraszam, że się tak wiercę, ale dobranoc do następnego odcinka w przyszłym tygodniu. Do zobaczyska, dobranoc, hej yo.